Allan Kardec diz que o médium é todo aquele que tem facilidade de sentir a presença dos espíritos.
Allan Kardec powiedział, że medium, że to jest ten, kto ma łatwość w odczuwaniu obecności duchów.
Então, a mediunidade é uma faculdade genérica.
Więc medialność. Więc jest to powszechna zdolność.
Ela pode ser de efeitos intelectuais,
Może ona mieć skutki intelektualne,
escrita, pintura, oratória,
może mieć skutki pisemne, czy można przez nią mówić, czy malować, albo powodować efekty fizyczne.
ou de efeitos físicos, materialização, ectoplasmia, desmaterialização,
Na przykład materializacja, ektoplazmę, dematerializacja, przenoszenie przedmiotów.
transporte de objetos. No caso da psicopictografia,
W przypadku psychopiktografii
só o exercício é que vai definir os rumos.
i wyłącznie poprzez ćwiczenia możemy określić cel.
A técnica é reservar o horário,
Technika. Należy opracować technikę, zarezerwować sobie czas.
e o mesmo horário no mesmo dia,
Zawsze ten sam czas tego samego dnia,
para atrair os espíritos sérios.
żeby przyciągnąć poważne duchy.
Porque, infelizmente, há muita psicopictografia
Ponieważ niestety jest dużo psychopiktografii,
que são apenas exercícios para que atinja um estado de plenitude.
która jest wyłącznie ćwiczeniem, aby mogła ona osiągnąć stan pełni.
Necessita de muito treinamento.
Wymaga bardzo długiego szkolenia, aby duchy, które przyjdą,
Para que os espíritos que venham apresentem obras melhores do que aquelas que fez na Terra.
żeby one, te duchy, które się pojawią, mogły malować rzeczy piękniejsze niż te, które malowały na ziemi.
Da mesma forma que a psicografia
W ten sam sposób psychografia,
vira um espírito para dizer banalidades,
jeśli ma przyjść duch i mówić banalne rzeczy,
repetir o que todo mundo já disse,
powtarzać to, co wszyscy już powiedzieli, to strata czasu.
é perda de tempo. Como também a psicofonia, para dizer o óbvio,
Jest także psychofonia, żeby mówić coś oczywistego, to jest coś zupełnie zbędnego.
é secundário. Deveremos direcionar a nossa faculdade,
Musimy skierować nasze zdolności, jak mówi Allan Kardec,
como diz Allan Kardec, para fins úteis.
ku użytecznym celom.
A mediunidade de cura, atender as pessoas, exercer a mediunidade de cura gratuitamente.
Na przykład medialność lecznicza, pomaganie ludziom, wykonywanie tej medialności leczniczej za darmo, jak mówi Allan Kardec,
Como diz Allan Kardec, cristamente,
w ten sposób chrześcijański,
porque é uma faculdade de doação da sua energia.
ponieważ chodzi tutaj o przekazywanie swojej energii.
Então, no seu caso, você pode restabelecer um horário e tentar.
Więc w twoim przypadku, więc możesz ustalić sobie jakąś godzinę i spróbować.
Mas ela não é apenas psicopictográfica.
Ale to nie jest tylko psychopiktografia.
É também psicográfica,
Także można próbować psychografii, psychofonii i tak dalej.
psicofônica e etc.